Cześć, nazywam się Monika Ciesielska. Jestem dietetyczką i autorką Diet z marketów. Nagrałam dla Ciebie kilkanaście filmików, które ułatwią Ci korzystanie z diety i godzenie jej z normalnym życiem. Zaczniemy od tego, jak przygotować się do zakupów. W pierwszej kolejności dokładnie przejrzyj jadłospis i listę zakupów. Zwróć uwagę, czy nie pojawiają się tutaj produkty albo dania, których ewidentnie nie lubisz albo nie masz na nie ochoty. Jeśli tak, to od razu wykreśl je z listy zakupów. To samo zrób z tymi produktami, które już masz w lodówce albo w szafkach. Sprawdź, czy masz tam jakieś przyprawy, kasze, makarony albo inne produkty. W ten sposób zaoszczędzisz trochę kasy na zakupach i nie będziesz musiał marnować żywności, a tego zdecydowanie nie chcemy. Kiedy już wybierzesz się na zakupy, zawsze przy owocach, warzywach czy innych produktach pakowanych luzem bardziej kieruj się gramaturą niż ilością sztuk. Ja układając te diety musiałam przyjąć jakieś standardowe gramatury i na przykład batat z diety będzie miał zawsze 200 gramów, a w Biedronce czy w Lidlu możesz znaleźć nawet taką jedną sztukę batata, która będzie ważyła pół kilograma. Dlatego lepiej jest się kierować gramaturą, ale też nie martw się, jeżeli nie uda Ci się tego wszystkiego zrobić w 100% precyzyjnie. Możesz zaokrąglać trochę albo w górę, albo w dół i to nie będzie miało dużego wpływu na dietę. Co do produktów świeżych, zadecyduj, czy wolisz kupować je raz w tygodniu, czy rozdzielić te zakupy na dwie tury. Jeżeli trafisz na super świeże warzywa i owoce czy miksy sałat, one odpowiednio przechowywane wytrzymają do końca tygodnia, ale jeżeli jest to dla Ciebie trochę ryzykowne, albo na przykład jeżeli wolisz robić zakupy produktów świeżych na swoim sprawdzonym ryneczku albo gdziekolwiek indziej, to śmiało również możesz to sobie rozdzielić na dwie osobne tury. A żeby zakupy szły jeszcze sprawniej, jeżeli będziesz miała lub miał ochotę, to możesz przygotować własną listę zakupów w takiej kolejności, w jakiej występują alejki w Twoim konkretnym sklepie.